Moim gościem jest pan Sławomir Kimaszewski. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
I to nazwisko niekoniecznie teraz będzie nam się kojarzyć ze Starletem.
No mam nadzieję, że nie tylko.
Porozmawiamy o kortach, o kortach, których jest gorąco od jakiegoś czasu z różnych powodów, ale będziemy mówić o tym, co jutro.
Okej. Okay. No, chciałbym, żeby było gorąco, natomiast pada deszcz i miejmy nadzieję, że, że do jutra przestanie.
Nie no, to będziemy czarować pogodę, no.
Tak, tak, właśnie wydrukowałem sobie mapki pogody, no jutro ma być dużo lepiej. Jutro mamy uroczyste otwarcie, na którym będzie prezydent, władze tutaj nasze lokalne. Jakiś symboliczny gest, prezydent ma pierwszy serwis uderzyć na, na, na kortach.
<laughs> Ciekawe, czy się uda.
<laughs> Czy będzie w polu, tak, zgadza się. Bezpośrednio jak gdyby po tej części oficjalnej, pewnie nie za długiej, ale jednak uroczystej, rozpoczynamy pierwszy turniej na naszych kortach w kilku kategoriach. Chcemy zagrać w gry singlowe, czyli pojedyncze gry mężczyzn w kategorii Open, w kategorii plus trzydzieści pięć lat i w kategorii plus pięćdziesiąt lat. I w przypadku kobiet też singiel, gra pojedyncza w kategorii Open, czyli jedna kategoria dla, dla kobiet.
<laughs> Czyli to by wskazywało, że w tenisa może grać każdy.
A, dokładnie.
Tak?
No dokładnie.
A nie ma żadnych przeciwwskazań? <laughs>
A co pani ma na myśli?
Zawsze jak tutaj mamy kogoś, kto związany z jakimkolwiek sportem, to tak wszyscy mówią, że tak, ta dyscyplina to dla każdego, dla każdego, a potem powiedzieliśmy, ale? <laughs> Ale?
No,
Czy tu nie ma ale?
dalej nie rozumiem. No, każdy może grać.
Każdy.
Każdy może grać w tenisa. No, generalnie rzeczywiście sam często słyszę tenis, taka gra bardziej elitarna i tak dalej.
No właśnie.
Ja staram się osobiście w ten sposób nie, nie myśleć i jak gdyby swoim działaniem też powodować, żeby właśnie tak nie było. To znaczy organizować imprezy no, w, w bardzo szerokim przekroju, czyli imprezy dla takich totalnych amatorów. Chcemy organizować turnieje klasyfikacyjne, czyli turnieje pod egidą Polskiego Związku Tenisowego, których dawno, dawno w Kołobrzegu nie było, w latach całych. Nie wiem nawet kiedy były, bardzo dawno. No jeśli w ogóle jeśli chodzi o cykl imprez, no to jest on no niemalże nieskończony. No i jest kilka rodzajów turniejów. Chcemy tworzyć, robić ligę tenisową, chcemy turniej challenge, challenge'owy robić, turnieje tak zwane mały wielki szlem, czyli kołobrzeski wielki szlem, czyli w, w tym czasie, kiedy będą wielkoszlemowe turnieje, to my mniej więcej chcemy się jak gdyby no, w formie takiej zabawy, w tym samym czasie, tak, to, to też chcemy, to będą takie główne nasze turnieje.
Tu u nas też się coś będzie działo. Mhm.
W międzyczasie oczywiście cała masa innych turniejów. Naszym priorytetem ogólnie jest, znaczy moim osobiście jest to jakaś tam moja pasja, to jest tam myślenie o dzieciach, czyli szkolenie dzieci. A co za tym idzie, no, na to szkolenie to tam mamy oczywiście swoje pomysły, to może kiedyś tam porozmawiamy przy, przy innej okazji. Natomiast również dla dzieci będziemy organizowali bardzo dużo, bardzo dużo turniejów.
Z tego, co pan mówi, wynika, że będzie się działo na kołobrzeskich kortach. To nie jest tak, że obiekt piękny, wybudowany i on będzie stał i ładnie wyglądał.
No nie, to, to mogę obiecać, że, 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 że będzie gorąco. Oczywiście teraz jesteśmy rzeczywiście w fazie rozruchowej, ponieważ no, w tamtym tygodniu jak gdyby odebraliśmy korty oficjalnie. I no, mieliśmy jak gdyby do wyboru albo, albo skupić się na wykończeniu szczegółów, których jest bardzo dużo do wykończenia i nie wiem, zamknąć obiekt, ale to szybko praktycznie przepadł ten pomysł, zresztą on był straszny w swojej istocie, ale otworzyliśmy korty, na kortach tenisiści grają od rana do wieczora. Po prostu no, jestem naprawdę mocno zaskoczony frekwencją, bo po prostu korty są cały czas zajęte. No, a, a tym bardziej w, w przypadku takiej pogody jak teraz, czyli nie, niezbyt ładnej, no, mamy dwie hale, znaczy hale na, na dwa korty, tak, no i to tam jakoś rekompensuje.
I też można. Mhm.
Oczywiście byłoby idealnie mieć osiem kortów na zewnątrz, osiem wewnątrz, ale, ale tak, tak, tak.
Na, o czymś trzeba marzyć, tak?
Ale nie, to nawet nie, nie mówię, że to jest źle. No to tak jest generalnie w tenisie, że jeśli deszcz pada, schodzi się z kortu. No my mamy tą, tą, ten bufor taki, że właśnie trenerzy z dziećmi w tym momencie wchodzą pod dach i treningi odbywają się regularnie w ten, dzięki temu.
<laughs> Pod dachem. No to fantastyczna sprawa. A jak pan się odniesie do tego, że pojawiły się jakiś czas temu y, takie zarzuty, że po co nam nowe korty, które są niepełnowymiarowe? Potrzebne? Czy to rzeczywiście tak jest? Czy, czy to tylko będzie taka atrakcja turystyczna, tam się nie da nic zorganizować? Bo aż nie chce mi się w to wierzyć.
Da się zorganizować. Da się zorganizować przepisy Polskiego Związku Tenisowego, zresztą w ogóle światowe przepisy, a ka- każde później w poszczególnych federacji są zawsze takie same jak międzynarodowe przepisy. Mówią rzeczywiście o, o jakichś tam wymiarach kortów i nasze, nasze korty odpowiadają tym tak zwanym rozgrywkom klubowym, rekreacyjnym, klubowym. Przy czym w praktyce wygląda to tak, że praktycznie wszystkie, mm, wszystkie imprezy o zasięgu krajowym na tych kortach według mojej wiedzy będzie można rozegrać. Rzeczywiście będzie, będzie powstawał problem w momencie, kiedy będziemy chcieli yy, organizować imprezy yy, międzynarodowe.
Mhm.
I, I nie do końca prawdą jest to, bo słyszałem takie głosy, no ale po co nam, przecież my tu wielkiego szlema nie będziemy organizować, ale no, problem polega na tym, że to nie chodzi o te wielkie imprezy.
No dokładnie, dokładnie.
Chodzi na przykład, dam taki przykład, yy, turniej I T, I T F, Tennis Europe, młodzież na przykład do lat czternastu czy do lat szesnastu. No tu niestety już obowiązują przepisy Federacji Międzynarodowych i jestem ciekaw. No oczywiście taki turniej organizuje się z jakimś tam dużym wyprzedzeniem, przyjeżdża ktoś, komisja sprawdza, będziemy próbować.
Ale będziecie próbować.
No z tym, że to jest długa droga, to trzeba powiedzieć, że my oczywiście nawet w tym swoim planie działania mamy to tam wyraźnie zapisane, bo takie turnieje w Polsce są organizowane naprawdę na, nie, na nierewelacyjnych obiektach i się odbywają.
Mhm. Mhm.
W związku z tym ja liczę, że nam się uda, ale to jest długa droga, dlatego że najpierw trzeba zorganizować w ogóle te turnieje pod pod egidą, można powiedzieć, P Z T, czyli te oficjalne turnieje, później trzeba dostać No i, i jakiś turniej rangi mistrzowskiej, krajowej i, i dopiero i to może, to może zająć, może zająć rok, dwa lata i oby się udało. No mam nadzieję, że będziemy mieli siły na to.
Ale czyli mówienie już od samego początku, że nie da rady nic zrobić, to, to trochę przesada.
Troszeczkę.
Troszeczkę, trzeba próbować.
Troszeczkę jednak przesada.
Mhm.
No, no powiem tak, no cieszymy się z tego, co mamy. Gdyby kilka rzeczy było zrobionych troszeczkę lepiej, po prostu to byśmy teraz pewnie o tym nie, nie, nie rozmawiali, nie byłoby tych problemów. No natomiast no to też jest jakaś, jakaś wypadkowa pewnych rzeczy, jakieś kompromisy. Korty mamy takie, jakie mamy. Nie, nie dało rady ich w ogóle powiększyć, nie, nie dało rady wejść bardziej w park, tak? Wypiąć, wyciąć kolejnych, nie wiem, trzydziestu drzew. No, to by była afera.
To by była afera dopiero.
No poza tym no, byłoby to niepotrzebne. No, musimy się jakoś tu pomieścić. Ja bym nie dramatyzował, jeśli chodzi o to.
Czyli będzie dobrze. Najważniejsze jest to, że na tych kortach coś się będzie działo, będzie się działo dużo. Będą imprezy dla wszystkich tak naprawdę zorganizowane i to nie będzie tak, że to będzie na zasadzie po prostu kładki, tak, popatrzmy, czy coś działa, czy nie działa.
Nie, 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 nie. No to znaczy, to już te, te dni, te półtora tygodnia pokazuje, że, yy, że no naprawdę będzie się dużo działo. Jest, jest dużo chętnych do grania. Jeśli chodzi o imprezy, no to mówię, to będzie cała masa. No jeśli nam dopracujemy jak gdyby nasz kalendarz i go pokażemy, no to jak gdyby on rzeczywiście pokaże, że to będzie, no my niemalże każdy weekend chcemy poświęcać na różnego rodzaju turnieje. Jeśli nie dla dorosłych, to dla dzieci. Naprawdę, tak będzie.
No to będzie fantastycznie. Jeszcze w telegraficznym skrócie na koniec jutro, o której mamy się stawić na kortach?
Jutro to uroczyste otwarcie jest zaplanowane na godzinę dwunastą, czyli zapraszam po prostu na dwunastą. Będzie nawet jakiś tam malutki poczęstunek. I bezpośrednio po, po, po tej uroczystości, czyli my planujemy około dwunastej trzydzieści, no ma się rozpocząć turniej. Mam nadzieję, że nie będzie padało. Jeśli będzie padało, będziemy przechodzić w halę, do hali, czyli no, coś się będzie działo na pewno na sto procent, tak.
Pod dach. Coś się będzie działo, tak, tak, tak czy owak. Fantastycznie. Ja mam nadzieję, że spotkamy się jeszcze nie raz przy okazji kortów, przy, przy okazji organizowanych tam imprez. Na pewno poruszymy to, o czym pan mówił, że dzieci, tak? Że będziemy szkolić dzieci, niech grają w tenisa.
Tak, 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 bardzo chętnie.
Będziemy w stałym kontakcie telefonicznym, mam nadzieję. Będziemy się umawiać i spotykać. A dzisiaj dziękuję za przybycie do studia, dziękuję za rozmowę. Państwa i moim gościem był pan Sławomir Kimaszewski, aktualnie odpowiedzialny, odpowiedzialny za nasze kołobrzeskie korty.
Dziękuję.
Zapraszam na krótką przerwę.
Dziękuję.